Siemano, jestem Sawic, to jest Heroes of the Storm, jesteśmy już na boku mapy na samym początku. Dzisiaj będziemy spierać się w ogrodzie jak z horroru sierżantem Moralesem. Chciałem wybrać innego supporta, ponieważ ja supportami, a w zasadzie healerami, tak dokładnie powinienem powiedzieć, głównie gram, ale byli strasznie targetowani w banowaniu, było zbanowanych cztery supporty chyba były w banach zbanowane zupełnie i odjęte od naszych możliwości gry, więc został mi tylko ten Morales, ponieważ potrzebujemy jakiegoś healera w naszej drużynie Nazeebo, Varian, Tassadar i Johanna. Ja zaczynam oczywiście z questem pod nasz granat i będziemy próbowali tutaj leczyć gdzieś z tyłu naszych kolegów. Mamy bardzo mocny frontline w postaci dwóch tanków, właśnie tej Johanny i tego Variana. Pytanie, jak oni będą tu szli. O, trafiłem bardzo ładnie, przy okazji quest tam się zbuffował, niedobrze. Ten Stitches będzie na moim dużym utrapieniem, jak potem będzie mnie zjadał. I teraz już nawet nie chcę o tym myśleć, więc będziemy się musieli bardzo z tyłu trzymać. Ops, okej, tutaj odsunęliśmy panią, ponieważ nie wiem, jak bardzo tankować będzie gotowy ten Varian. I no, ja niestety jestem healerem dosyć jednego targetu, można powiedzieć, plus też kończy mi się ta energia, której co szkoda nie można. Oj, źle odsunąłem, ale Nazeebo uratowany, jakaś tutaj ścinka była. Okej, na razie idzie nam w porządku, powiedziałbym tak bez szału. Te wsparcie nam idzie standardowo na początku, ale już widzę, że są postaci na adekwatnych liniach. My jesteśmy na poziomie Silvera 4 bodajże. Tutaj prawie pożegnaliśmy się z naszym krótkim w tym Nexusie żywotem, ale udało się przeżyć z pięknie zdodżowane te korzenie rotujące Malfuriona. O, jeszcze trafiłem nawet sobie. Nam zależy na tym, żeby możliwie dużo trafiać tym granatem, ponieważ potem będziemy mieli ładnie go zbuffowanego. Tassadar nie za dobrze postawił tę ścianę. Aj, aj, okej. No, coś tam trafiliśmy. Fajnie, żeby tym granatem przynajmniej jeden raz trafić, ja wtedy jestem zadowolony, bo przynajmniej coś mi się tam zbufuje. Ta Johanna z dużym pancerzem. Nadal oni grają trzy osoby na midzie. Na bocie widzę tę. Oj, nie wiem, jak ta postać się nazywa. Irele? Irele? Oj, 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 niedobrze, niedobrze. Jesteśmy w tym miejscu, w złym czasie zdecydowanie. Spróbujemy coś tutaj podhealować, a przy okazji healować siebie. Fajnie, ponieważ ten reaktor Kaduceusza, czy Kaduceuszy, tak? Chyba tak się nazywa ta umiejętność, leczy także nas, gdy my leczymy przeciwnika postać. Tutaj chyba będziemy tylko w ten granat, taki tutaj build mam. Oj, wybrany. Dobrze, że odepchnęliśmy tego kolegę, ponieważ mogłoby się to źle, gorzej skończyć na tego Tassadara. Ja się boję, że oni tutaj gdzieś podejdą z boku. Idzie na razie ok. Na razie jest 0-0 w killach, chociaż w tej grze te kille aż takiego znaczenia nie mają. A na pewno nie mają dla konkretnych postaci. Ok, tutaj spróbujemy może jeszcze odepchnąć. A ta Johanka niestety już jest tam w środku.
Więc jakbyś Johanka mogła stamtąd wyjść, bo ja też tutaj się czuję niekomfortowo, ciasno, strasznie dużym problemem szczególnie w Heroesach i to będzie chyba nasz koniec. A nie, bo jestem dobrym graczem, więc przeżyliśmy. Okej. Strasznie dużym problemem w Heroesach jest body blocking, chyba to tak najłatwiej złapać. A może ja bym tutaj sobie tak po cichutku, pomalutku ten taki trybiucik! Oj, złapał. Musiałem się odsunąć, bo jeśli by to doleciało, by mnie mogło zniszczyć. Oj, złapiemy ten tribut, chyba kosztem Variana, ale coś tam zostało przetradowane, bardzo fajnie. Udało nam się złapać ten trybut. Na tej mapie trybuty się przekładają na to, że przyzywamy te koszmary ogrodowe, które ożywają dosłownie. O, jeszcze znaleźliśmy tego globa, bardzo fajnie, uleczymy się, wszystko pięknie. Ja tutaj trzymam to na tej Johance, bo może by zebrała jakieś obrażenia, to wtedy ja bym się troszeczkę uleczył też się. No blisko było na tym bardzo trybucie. Chyba do siebie chcemy go przesuwać, bo to mogłem tym granatem go odsunąć albo przysunąć, ale chyba odsunięcie go teraz lepsze. No, Johanka znowu, dobra, Johanka to tam ona sobie poradzi, bo ona jest... Tłusto jeszcze z tym unstoppable, jeszcze z tą tarczą. Odepchnięcie pięknie, a nie, nie odepchnięcie, ale po prostu trafiliśmy trochę. Oj, Sadara trzeba będzie chronić. Ja zastanawiam się tutaj w tej grze, jakiego ja będę brał... Oj, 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 jaką będę brał dziesiątkę! No niestety, Johanna chyba do widzenia. Oj, mogłem jeszcze go złapać, ale mi się już nie udało. Jaką będę brał dziesiątkę, ale wydaje mi się, że tutaj nasz Steam Drone będzie lepszy od tego Medivac Shipu, chociaż ja go bardzo lubię, bo to jest taka bardzo wyjątkowa umiejętność, strasznie lubię postaci, które mają takie nietypowe umiejętności, a w Heroes of the Storm jest to właśnie duża zaleta tej gry, że dużo bohaterów ma bardzo unikalne umiejętności, takie, które wręcz ich definiują, tak? Nie wiem, świetnym przykładem jest Deathwing, postać, która w ogóle jest odporna na mnóstwo CC, ale z drugiej strony nie może się leczyć i nie można jej leczyć. Więc no to jest, no, jest bardzo dużo takich przykładów. Są też przykłady takie prostsze, no Varian na przykład, Varian chyba nie ma jakichś bardzo unikatowych umiejętności. Oj, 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 rzuci się na mnie bydle. Oj, muszę to jakoś wyprzedzić. Oj, zdodżować. Nie udało się niestety. Dobra, okej, ale mój tank widzę, że tutaj mnie zasłoni, bardzo mi miło. Nazeebo spróbujemy uleczyć, bo tutaj pani będzie chciała w niego wchodzić. Gdzieś tam z boku strzela Lining. I hop, pac! O, Irelka się musi cofnąć! I Nazeebo ją dokończył. Ja tutaj widzę, ten Stitches już niestety bardzo dobrze fokusuje mnie, bo niestety ja muszę przez to opuścić troszeczkę moich kolegów. A Johanka na szczęście mnie broni, więc to jest bardzo miłe. Zobaczymy, co tutaj może się udało strzelić. Tego Stitchesa jest, dobra. No to powinniśmy mieć trybut także w kieszeni. Chyba nie ma sensu, żebyśmy we dwóch tu stali. Lepiej, żebym ja chyba tam stał, ponieważ ja mniej robię na linii. Jako healer. Szczególnie jako taki healer. Są healerzy, którzy robią pewnie jakiś damage, nie wiem, chyba... Ojej, jak on się nazywa, Tyrande. Jest w stanie jakiś tam damage robić na linii, ja to jestem raczej <laughs> taki po cichutku. Morales to jest chyba najbardziej taki healer ze wszystkich healerów. Chociaż nie, dla mnie najbardziej taki healer ze wszystkich healerów to jest Anduin. Oj, widzę, że tutaj będzie mi wchodziła na tył. Coś tam spróbujemy odepchnąć, ale ten Nazeebo niestety tego nie uratuje. Szkoda.
No i dochodzimy do dziesiątki. Wydaje mi się, że ten Steam Drone to będzie lepszy, bo ten Medivac Dropship to też. No i bez sensu wziąłem tę studnię.
Danger is close.
No bierzemy tego Steam Drone'a. Nie wiem do końca, na kogo ja powinienem wkładać, bo ja wiem, że to trzeba wkładać na postaci, które zadają. Oj, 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 dużo robią.
Yet another seed.
Tutaj spróbuję coś odepchnąć, ale nie mogę tam wejść niestety z tą Johanką.
I trust you know what to do, heroes.
Wejdziemy sobie na naszego konia i spróbujemy tu przejechać możliwie bezpiecznie. Mam nadzieję, że nikt w tych krzakach się nie czai, chyba nie. I będziemy szukać czegoś tutaj na dole. O nie, o nie, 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 nie. Oj! To nie jest dobrze dla mnie, ale niedobrze dla tego Nazeebo. Próbuję go ratować, ale jestem zrootowany. Tego Steam Drone'a nie masz co już wkładać, bo on i tak chyba by się nawet nie zaktywował. Bo to chwilę się, uj, charge'uje. Musimy odepchnąć. Oj, odepchnąłem pięknie! Jaki jestem dobry w tę grę! Okej, dobra, złapany, ale na szczęście tutaj nie będzie jakichś większych reperkusji z powodu tego, że się złapał. I uciekamy sobie tutaj na dół, na koniu naszym. No do Morales to prawda konie bardzo chyba pasuje, jeśli chodzi o ten lore tej postaci, ale co ja tutaj leczę? Ja leczę chyba to. Dobrze leczę? Dobrze leczę. Tutaj, że... A nie, jak on mnie zje, to będzie koniec. Okej. Zastanawiam się, czy nie boostować tym Steam Dronem Tassadara, ale ja nie wiem, przecież bo u nas nikt nie robi chyba takiego stricte. Są raczej tacy magowie. Oj, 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 bydle, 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 bydle. O nie, zjadł go, a ja nie mam jak go wyciągnąć. <gasps> Pięknie trafił te swoje... A, ogródek zombiaków. A, złą postać leczyłem, mój błąd. Mój błąd, no tutaj on, kolega niestety pożegnał się ze swoim... Będzie musiał się wskrzesić, a ja chyba leczę bardziej Tassadara, bo Varian jest tak tankiem, ale ja nie mam przede wszystkim czym. O nie, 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 nie. Fatalnie, dobra, hop. Tutaj ja idę niestety tą stroną. Jeszcze troszkę podleczymy pana, ale no niestety ten trybut oddajemy. Ale i tak jest dobrze, bo jesteśmy 2 do 1. Niestety nie ma koszmaru. <laughs> Nie ma jeszcze koszmarów. <laughs> Ojej, jak tu weszli. Ależ tu weszli. Tassadar. Dobra, wrzucam to na niego. Nie wiem, czy on coś zrobi teraz, czy... Myślałem, że to będzie jakiś większy engage. A, trochę zpsuty ten ult, ale skończyliśmy przy okazji naszego questa. Tassadar nadal jeszcze lata na tym naszym Steam Dronie, ale już się skończyło i skończył się też jego dziesiątka, więc... Aj! Oj! Oj, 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 Varian, trochę głęboko jesteś. Ja z tego co wiem, Varian mi się kojarzy zawsze Varian z tankiem! Oj, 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 ja nie mam czym leczyć, nie mam tego, nie mam energii. Jeszcze spróbujemy troszkę rozbić. O!
A new seed is set to sprout.
Najgorsze jest to, że tej energii nawet nie mogę odnowić sobie w fontannie, więc tutaj szukamy, szukamy, naprawdę szukamy, co by można było tutaj wykombinować. Nie wiem, co ten Varian robi po tamtej stronie, ale nie jestem niestety w stanie go zupełnie... Tak, no nie jestem w stanie kompletnie pomóc. Ja nie wiem, jak on tam się znalazł. A, bo nie, Stitches go zjadł? Nie, Stitches przed chwilą jadł i to jadł co innego. Oj, na chwilę musiałem się podrapać <laughs> rękę zdjąć z klawiatury i od razu my musimy wjeżdżać. Tutaj nie ma zdejmowania rąk z klawiatury, to trzeba zasuwać. Okej, ona absorbuje, więc teraz nie za dużo zrobimy jej obrażeń. Ja na razie przestanę leczyć, żeby mi się trochę energia z...
There's my precious seed.
Oj, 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 niebezpieczny ten hook był. Niebezpieczny hook. Wydaje mi się, że tu bym poprosił o pomoc wszystkich naszych drużyny, tym bardziej, że oni już tam są. Uj, oni tam są, ale ten Malfurion... Dobra, zostanie zatrzymany przez te...
Choose your talent.
Oj, czy ja tam zdążę coś zatrzymać? Wątpię, szczerze mówiąc. No, tak ledwo.
Ale to jakby ktoś przyszedł, to by było bardzo miło. No ja niestety sam tutaj nie wejdę. Johanka, Johanka. Jesteś mocna, potężna, zrób tam coś. Ale złapali niestety, jesteśmy 2-2 w trybutach. Niedobrze, coś tutaj spróbujemy trafić. O, coś przesunąłem, ale nie za bardzo. Nasz granat już jest teraz ulepszony, więc ma większy zasięg, tak? I chyba także większe pole rażenia potem. Ojej! Och, dobrze, że to zatrzymaliśmy, bo by to nas zabiło. Proszę mnie tutaj nie niszczyć.
Another seed is about to sprout, heroes.
Okej. Okej, Tassadar.
Be ready.
Ja widzę, że tutaj się Oj, dobra, Steam Drone wchodzi. On mnie zje pewnie. Nie zje mnie? No, a, źle kliknąłem granat, pomogłem mu uciec. Jest niestety duży problem z tymi granatami. Nie wiem, chyba ten buff na Tassadarze coś robi, co nie, jeszcze też rozważałem Variana. Na pewno nie powinniśmy tego wrzucać na Johankę, na pewno nie powinniśmy tego wrzucać na Zibo. Wydaje mi się, że Tassadar, bo tutaj nie ma napisane, jaki on, ale on nie jest magiem, tak? On jest ranged assassin i zakładam, że to jest ranged assassin, który robi z ataków. Oj, coś tam dotknęliśmy, ale nie za dobrze, nie za idealnie. Chyba ten buff na Tassadara jest fajnie wrzucić, ewentualnie na Variana jak wchodzi. Ja też mi jest łatwiej wrzucać ten buff na Tassadara, ponieważ widzę, kiedy on się ultuje <clears throat> i używa tego heroic ability i wtedy mamy taki jasny wyznacznik, że o, on będzie wchodzić, więc możemy go także jeszcze dobuffować ładnie. Okej, no i zdobyliśmy nasze koszmary. Nasze koszmary tu już sieją koszmar na naszym przeciwniku. Pięknie odepchnięty Malfurion. No ten kill, przepraszam, ten kill jest mój, absolutnie jest mój. Beze mnie to by się on nie udał. Nie, no wiadomo, że ja tu jestem tylko supportem, ja tu tylko pomagam. Mamy dzięki temu też dużą tarczę, która jest stała, ona nie jest tymczasowa chyba. W zależności od trafionego... Oj, no i straciliśmy tę tarczę. W zależności od trafionych granatów, to też nam troszeczkę pomaga z naszą przeżywalnością, która nie może nie być łatwa, biorąc pod uwagę, że oni mają ten Li-Ming, tego Ryanora, no tego Stitch, ten Stitch jest, dla mnie największym przeciwnikiem jest ten Stitches, bo ta Irel, ona może wejść we mnie, ale jakby ona nie ma nic chyba więcej, ona nie może mnie jakoś zestunować, a na przede wszystkim nie może mnie zjeść tak jak ten Stitches. Dobra, zwiększymy sobie standardowo chyba ten nasz healing beam. Oj, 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 coś tutaj, ale ona może przeskoczyć, więc tak, tutaj sobie rzucimy tylko po to, żeby tam zadać jakieś obrażenia, co by nie... O wiele częściej, oj, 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 mogliśmy dostać od tej tą kulą od Li-Ming, ale nie dostaliśmy, więc jesteśmy dobrzy w tę grę. Odepchniemy panią, do widzenia, dobra.
Children have fallen.
Ładnie Tassadar, Tassadar, okej, gruby się zrobił, więc go buffujemy automatycznie od razu. Nie wiem, ja tutaj tak się tak biję, żeby bić, ale... Aj, źle trafiłem. Kawałek w złym miejscu rzuciłem ten granat. Znowu pomogłem postaci uciec, zamiast ją odepchnąć do nas. Ale tutaj zabrakło mi trochę zasięgu, mogłem poczekać. Okej, ładnie leczymy tego naszego Variana. Wszystko leci elegancko.
Untouchable.
Póki co leci bardzo dobrze. Jesteśmy nietykalni. Czy to jest 15 killi chyba, tak?
14, aha, bo jeden, ja miałem nawet killa jednego, chyba miałem 14 asyst. Oj! Coś tu nam się przeszło. Oj, chyba naokoło poszedł pan, ale to już go nie dogonimy. O, a Nazibo akurat tam się trafił, żebyśmy go troszeczkę podleczyli, ale ja nie mam trochę czym leczyć.
That one's pushing up daisies.
Stitches. Oj, nie doleciało. Miałem nadzieję, że doleci do tej Liming, ale nie doleciało, bo to też przerywa ten jej promień. Aj, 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 tutaj jest przejścia nie ma. A, się daliśmy zrotować. Myślałem, że już się skończyły te krzaczki. No i atakujemy midem. O, ja chciałbym to chyba... Chciałem to odepchnąć, ale źle zrobiłem. Tutaj musimy uważać, kogo my będziemy buffować. Aj, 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 trafiłem, dobra. Jest teraz ta pani, Nazibo troszeczkę daleko. To panią możemy podhealować, skoro mamy, że tak powiem, wolne przejście energii, znaczy przeloty energii, mamy troszeczkę energii wolnej. Tak się przepychamy troszeczkę z nimi, przepychamy. Ja nie jestem w stanie leczyć, bo mi się kończy ta energia strasznie, więc tutaj tylko tak rzucimy. Oj, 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 niedobrze, bo to Sadar prawie odciął tego Nazibo, to by było trochę słabe. Ale zbiera te obrażenia, zbiera, zbiera. No ja tutaj ci nie pomogę, kolego, więc jakbyśmy mogli się stąd cofnąć mimo wszystko. Oj, długi ten hook był, ale nie trafił na szczęście nas. Widzę, że bierzemy sobie nie objective, tylko oj, naszych merków, więc oj, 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 czekajcie, ja to uleczę, ja to uleczę. Okej, on się w stazę włożył. Aha, i mi przerwał przez ten healing beam, ale my możemy go zaraz uleczyć do końca. Nie, nie buffuję tego Tassadara, bo i tak chyba nie dojedziemy do tych naszych przeciwników. Chociaż może jakbym go zbuffował, to by dobiegł, no ale teraz już jest za późno. Coś tam jeszcze trafię, żeby chociaż... A, to chociaż dziabnąć tym granatem, bo on też zadaje jakieś tam obrażenia. Nie za dużo oczywiście, bo nie jestem DPS-em, ale coś tam próbujemy robić. Okej, no chyba tak po prostu wchodzimy już midem, nawet olewając zupełnie ten trybut. Niedobrze by było, jakby oni dostali ten trybut. Oj, trafiony, bardzo ładnie. No to, że to nam nie dało, ale zawsze, zawsze jakoś tam odepchnęliśmy, jakiś tam interrupt wejdzie. Jesteśmy spodmorfowani. Przez co jestem spodmorfowany? A, bo przez ten... Oj, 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 czekajcie, bo ja tak chodzę po tych... No to wygląda, jakbyśmy mieli to wszystko zrobić, tylko jakbyśmy teraz tutaj nie zginęli. Aj, okej, okej, okej. Tutaj coś próbujemy. Żeby zbuffować na koniec jeszcze Johankę, żeby sobie uderzyła. Myślę, że tutaj ona zrobiła całkiem dużo w tej grze. Jak ja bym miał mówić swojego MVP... Ja lubię strasznie tanków, wydaje mi się, że Johanka, ale z tego, co widziałem, Nazibo też sobie dobrze radził, tylko gdzieś tam na boku, to rzadko ja widzę, co robi Nazibo, więc... O, jednak Tassadar, proszę bardzo. 35 hero damage, 32 siege damage i 23 XP contribution. No, to akurat nie jest bardzo dużo w sumie, biorąc pod uwagę, że nas jest 5, tak? Więc każdy powinien więcej po ten. Best Killing Spree, 19 heroes. Jeszcze dostaliśmy dwa wyróżnienia od naszych kompanów. Nazibo się pojawił. Ta Liming, wydaje mi się, 40% Team Hero Damage, że ona robiła sporo. Tych clutch healów tego Malfuriona ja nie zobaczyłem. One pewnie były, ale ja po prostu się bardzo skupiałem na tym, żeby moi przeżyli. No i elegancko. Starliśmy się raz w Heroes of the Storm. Jeszcze zobaczymy, co tam dostaniemy fajnego w nagrodach. Ja jestem ogromnym fanem healerów i także nimi gram, aczkolwiek Morales nie jest moim pierwszym healerem, moim Wiodącym prim healerem jest, jak on się nazywa? Anduin, oczywiście, więc może nim się będziemy spierać następnym razem. No póki co, dziękuję wam bardzo serdecznie i do zobaczenia.